Wygląda na to, że Sylwia Bomba w końcu może liczyć na chwilę wytchnienia. We wtorek pokazała na Instagramie nowego partnera, chociaż zadbała o to, by mężczyzna wciąż pozostał anonimowy. Sylwia Bomba przechodzi obecnie wyjątkowo trudny okres. Pod koniec lipca poinformowaliśmy, że walkę z nałogiem przegrał jej były partner i ojciec jej córki, Jacek Ochman. Działacz PZPN po rozstaniu zerwał kontakty z ekspartnerką i Antoniną. W ostatnich dniach 36-latka naraziła się na dezaprobatę internautów, gdy ujawniła, że wciąż nie poinformowała pociechy o śmierci taty. Póki co Bomba nie zamierza zmieniać takiego stanu rzeczy i nie weźmie trzylatki na pogrzeb Ochmana. W jej imieniu będę ja, stwierdziła, ucinając wszelkie spekulacje fanów. Sylwia Bomba wyjaśnia, czy pojawi się z córką na pogrzebie jej ojca, żal może mieć tylko do niego. W poniedziałek na profilu facebookowym Znicza Pruszków poinformowano, że ceremonia pogrzebowa Jacka Ochmana odbędzie się w środę 10 sierpnia o 12 w Markach. W nekrologu widnieje, że o pogrzebie mężczyzny zawiadamiają pogrążeni w smutku mama, córki, syn, synowa oraz wnuczka. Tymczasem dzień przed pogrzebem na profilu instagramowym Sylwii Bomby pojawiło się jej zdjęcie, na którym dostrzec można jej nowego partnera. Połowa twarzy mężczyzny, który całuje ukochaną w skroń, jest niewidoczna. W czerwcu uczestniczka programu Gogglebox zwierzyła się, że w jej pojawił się ktoś specjalny, z którym dzieli ja kilka lat różnicy. Powstrzymała się jednak od ujawniania tożsamości lubego. Spokój. Wsparcie. Szczęście, napisała.